O, patrzcie. Patrzcie, moi kochani, jesteśmy dzisiaj w Żelicach. Nadal w Polsce. Przyjechałam do doktora na Doppler żył i jeszcze do dentysty, więc tak wiecie, po kolei. Co prawda z dentystą nie ułożyło się tak, jak powinno, miało być więcej zębów, ale ze względu na to, że mam bardzo, bardzo mało żelazo, nie mogę mieć usuwanych dużo zębów, tylko pojedynczo i trochę przechlapane. No ale ciąg dalszy w październiku. Damianek, patrzcie, jak tu jest ładnie, jak zielono. I tutaj właśnie pan doktor w Żelicach przyjmuje na wsi. O, to była kiedyś huśtawka, wiecie o tym? No, tutaj gdzie ten sznureczek, ktoś huśtawkę zainstalował.
Patrzcie, i też jabłka rosną.
O, patrzcie, tak, Damianuś.
Ale jabłka są rozwalone.
Jabłuszkowe drzewo.
Słabo, bo jabłka są
O, jeszcze niedobre się rozpierdzieliło.
Patrz, są rozwalone, są za miękkie, ale chyba te jajko jest dojrzywe.
Oderwało się, wiesz?
Te jajko przeżyło i nie ma dziury. To jest dobre jajko. To jest dobre jabłko.
Dobre.
Tutaj możemy nagrać koncerty.
<laughs> Krzysiu. Ale Krzysiu, już tutaj wam się podoba, co? Polska wioska, co? Polska wioska. Patrzcie, jak ładnie. A jak u babci w Polsce, patrzcie to. Jesteśmy u babci, nie no, żartuję. Babciu, gdzie jesteś?
Babcia! Gdzie jesteś?
Nie, nie jesteśmy u babci, ale ładnie.